Malutki. Jak, jakby był jego obraz, to by nie podpisał.
No, chodź.
Tak.
Myślę, nagrywa się cały czas.
Tak.
No chodź, miałeś powiedzieć, kto malował ten obraz. O, teraz już poczekaj.
Nic nie ruszyłem, jest wszystko dobrze.
Ja poprawię.
Dobrze jest wszystko.
Dobra, niech będzie. Proszę, pokaż.
Obraz Tadeusza Niemca, ale ja uważam, że ten obraz to pomagał mu wnuczek i ewentualnie babcia, tak, czyli spółka, czyli powinien, powinien być podpisany rodzina.
Tak. Tu boki całe zielono, wnuczek malował.
Taki jest Tadeusz Niemiec.
No tak, Maciej Zakolski jest z tyłu napisany. Nie będę zdejmował.
A?
Współpraca Maciej Zakolski.
To gratuluję, dobry obraz, wspaniały.
Także
Babcia, idź się pokaż w telewizji.
w Brazylii zainteresowany tym obrazem jest bardzo. Może przyjedzie któregoś roku.
Dobrze.
Bo to są takie kolory właśnie żywe, jak to moje kolory.
Inny klimat.
Inny klimat, taka moc ekspresji, ale trochę inny. Jak mówię, jeden na sto się udał, a tu się udał.
Dobrze. To ten się udał, ten się udał, ten się udał.
Ten się udał. Dziękuję.
A dziękujemy. A, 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 a ty do malowania nie. No nie.